Naprawdę jest ogromna, a co najważniejsze, że są kobiety, mężczyźni razem i ja naprawdę bardzo dziękuję. Ja nie spodziewałam się takiej frekwencji i dziękuję za współpracę w ogóle. Moim zdaniem super, naprawdę.
Dlaczego postanowiłyście się zorganizować, dlaczego postanowiłyście zadziałać? Co było impulsem dla was?
No tego nie trzeba pytać, bo to było wiadome, nie? Wiadomo, impulsem...
Łamanie prawa człowieka!
Tak, dokładnie, kobiety, tak, to wystarczyłoby, no po prostu nas wkurwili.
Tak, łamanie praw człowieka!
No właśnie, to tak w punktach, na co jesteście wkurwione?
Na to, że panowie, mówiłam właśnie, na to, że panowie w garniturach decydują o losach kobiet. Przecież to każda kobieta decyduje o sobie. Kobiety zostały w ogóle potraktowane przedmiotowo. Odebrano ich właśnie prawo do godności, do wolności. Przecież to nie jest zgodne z konstytucją. No według mnie nie. Tak? Każdy ma prawo wyboru i to nie im jest osądzać.
Wcześniej walczyliśmy o to, żeby w ogóle zniesiono zakaz aborcji w Polsce, a w tym momencie musimy walczyć o utrzymanie dotychczasowego kompromisu aborcyjnego, bo zakaz, który w tym momencie wprowadzają na podstawie projektu Kai Godek, jest po prostu niehumanitarnym traktowaniem kobiet w ciąży. Jak można prowadzić do tego, żeby kobiety musiały rodzić chore płody, czy też martwe? To jest ogromna trauma dla każdej matki i myślę, że zgodnie z tym po prostu wiele młodych kobiet nie zdecyduje się w ogóle na zajście w ciążę.
A nie daj Boże, jeszcze będzie podziemie takie i kobiety mogą, wiecie, im zdrowiu również zagrażać, tak? Bo nie wiadomo, czy całkowicie nie będzie aborcji, czy właśnie podziemie takie lekarskie może też nastąpi. Tego nie wiemy nigdy, nie?
Ja mam pytanie jeszcze, bo tego typu manifestacje widzieliśmy zawsze w stolicy, w dużych miastach.
Więc my walczymy o...
Co waszym zdaniem stało się takiego, że kobiety właśnie tutaj, w takim niewielkim mieście postanowiły też wyjść, tak tłumnie de facto, kobiety i mężczyźni? Co się takiego musiało wydarzyć?
No wydaje mi się, że każdy został zdenerwowany, tak ładnie mówiąc, nie? Także kobiety są coraz bardziej odważniejsze, moim zdaniem. Myślą o sobie, nie boją się, nie wstydzą się mówić tego, co myślą i co czują. Już nie, jakby nie pozwalamy na to, żeby zamykano nam usta. My też mamy prawo do swojego zdania.
Stygmatyzuje się przede wszystkim kobiety na wsiach i w mniejszych miasteczkach ze względu na to, że jednak w większych miastach zawsze mieszkały te inteligenckie kobiety, które nie bały się właśnie otworzyć buzi, a kobiety właśnie z mniejszych miejscowości jednak były wykluczane przez społeczeństwo w takich sytuacjach. I myślę, że to tym bardziej dodaje nam powera, żeby działać, tak? Ja specjalnie przyjechałam z Warszawy, gdzie aktualnie mieszkam i studiuję. Specjalnie przyjechałam do swoich rodzinnych Kartuz, żeby je wesprzeć, bo uważam, że tutaj w nas, w Kartuziankach, jest największa moc.
Co będzie dalej?
Ale słuchajcie, Wojtek, mogę jeszcze?
Jasne.
Inaczej jest protestować w wielotysięcznym tłumie w Warszawie na przykład, gdzie jest się anonimowym. Tutaj na was patrzyli wasi sąsiedzi, wasza rodzina.
Tak, właśnie.
Jak się z tym czułyście?
Ja się nigdy nie boję wyrażać własnych poglądów, więc myślę, że tym bardziej właśnie to dodawało nam moc, że mogliśmy jeszcze bardziej to zamanifestować.
Wyrażać swego zdania. Iza! Tutaj, Iza! Tak, moja rodzina również wie, że ja się nie boję wyrażać swoich poglądów. Mówię, tym bardziej, że tu nie chodzi o to, żeby kogokolwiek oceniać, tylko chodzi o prawo wyboru. Ja cały czas to powtarzam. Tu nie chodzi o to, żeby kogoś stygmatyzować. Nie, to nie o to chodzi.
Ale mówią o was, że jesteście aborcjonistkami, że jesteście zwolenniczkami aborcji.
Ale to mówią właśnie tylko ci, którzy właśnie negują czyjś wybór.
No to właśnie to jest...
A moim zdaniem to nie powinno być wartością, tak?
Oczywiście to jest błędne myślenie, bo to jest podporządkowywanie tak naprawdę tej całej sprawy pod aborcję, pod zabieg aborcji, a nie rozpatrywanie tego w kwestii łamania podstawowych praw człowieka, bo wybór, nie aborcja, ale wybór jej dokonania jest naszym prawem i to nam przysługuje i powinno przysługiwać, a w tym momencie tak naprawdę TK wydał wyrok na kobiety.
Czy